Cześć! Dzisiaj znowu widzimy się w średniowieczu i ponieważ nie mam możliwości wybudowania kolejnego budynku, także pobawimy się znowu Lady Fantaghiro i ja bym chciała sobie wybrać misję z zaginionym dzieckiem, bo tak sobie przeglądałam i to mi najbardziej jakoś dzisiaj pasuje, więc się pobawimy i poszukamy tego zaginionego dziecka dzięki dyplomacji. Także zapraszam, mam nadzieję, że Wam się odcinek spodoba. Obiecałam ostatnio na live'ie, że zagram w końcu w średniowiecze, więc lecimy sobie. I co my tu mamy? Tego ranka Herold obwieścił, że zaginęło dziecko wieśniaka. Jako władca tej krainy mam obowiązek dopilnować, by to dziecko wróciło bezpiecznie do rodziny. Dobra. Eee, I co my tu musimy zrobić? Dowiedz się o zamieszaniu u doradcy. Okej. Eee, gdzie mamy doradcę? Tu jesteśmy my. Rybak.
Drelf Bro Love Gloric Kensling.
Aha, tutaj mamy doradcę. Czy nam się nie zmienił ten doradca czasem?
Prilly.
Badaj przyczyny niepokoju, tak.
Korsha.
Wielka królowo, pomów tutaj z doradcą.
Kosa.
Może Romualdo cię potem odwiedzi, to by było e, przyjemnie. <laughs>
Yamok Vintol? Monez. Defino Incel.
Stronisława, no dobrze. I co my tu mamy? Niestety zaginęło dziecko. Kilku wieśniaków twierdzi, że widzieli małego chłopca błąkającego się wokół miasta. Okej, czyli chłopczyka szukamy. Jak ma postępować drużyna śmiałków? Aha, no dobra. E, tak jak zawsze powtarzam w każdym odcinku. Hmm. Bardzo mała ta czcionka jest, więc ja mogę się tutaj zacinać troszkę. Spotkaj się z poddanymi, aby zebrać informacje o zaginionym dziecku. Pisz dokumenty o zaginięciu dziecka i roześlij je po królestwie. Nie, no to spotkamy się z poddanymi. To by było chyba ciekawsze. Okej. Spytaj obywatela o zaginione dziecko. Dobra, czyli musimy sobie wyruszyć prawdopodobnie do miasta. Tak, tutaj mamy.
O, tak. Spytaj o zaginione dziecko. Znowu taki kawał drogi trzeba przelecieć. To jest najgorsze w sumie, że te odległości są takie ogromne. No ale dobra. Tu chyba przerwamy jakąś schadzkę z rycerzem. <laughs> No ale może się nie obrazi. Już o smokach myślisz, tak? A nie, to dwie panie są. Gwardzista Paula. Nie rycerz, tylko pani rycerz.
Ah.
<laughs> Wydaje mi się, że podobny chłopiec yy, przechadzał się ostatnio po plaży. Może to on. No dzięki. I tak latamy sobie z miejsca na miejsce, ale dobrze.
Mm-hmm.
Nie marudzę, tak?
Ah.
Swoją drogą, zawsze jak jestem tutaj na plaży, przy statku, to załącza mi się pragnienie zagrania w jakąś piracką grę. Wiem, że tutaj w średniowieczu jest dodatek z piratami, ale marzy mi się zagrać właśnie w coś fabularnego dotyczącego konkretnie rozgrywki z piratami. Także jeśli ktoś zna taką grę przyjemną, ciekawą, to niech mi da znać w komentarzu, bo byłabym bardzo wdzięczna i na pewno by się mm, na kanale pojawiła jakaś ciekawa, myślę, seria z piratami, także śmiało. Tu nie ma żadnego dziecka, głupi wieśniak. Mam nadzieję, że następny nie będzie równie niekompetentny. No super, już zmrok zapada, a my nadal nie mamy żadnych wieści dotyczących dziecka. Mm, okej. Okay. Służący Gertruda. Spytaj obywatela. No dobra, a mogę ją zapytać? O, mogę, no dobra.
Tigrem Chanel.
Może ona widziała dzie- dziecko, które tutaj chodziło. To dziecko pewnie bawił się gdzieś w okolicach lasu. No nie wierzę, nie denerwujcie mnie. O nie. O nie, znowu do lasu trzeba drałować. Co za pech. No trudno. Fantaghiro, może ty wskoczysz na statek? Wyrusz na przygodę. To będziemy musieli zrobić następnym razem. Koniecznie, koniecznie wyruszymy na przygodę. Te spacery przynajmniej rekompensują widoki i odgłosy, których możemy sobie tutaj posłuchać. Mam nadzieję, że nie wyciszyłam mm, głośności za bardzo i możecie też sobie troszkę przyjemności mm, doznać. <laughs> Dobra, przeszukamy las, zanim zapadnie jeszcze zmrok. Bo w sumie dziecko w takim lesie po ciemku. A te co tam robią?
Oh. Si Jave. Nive.
Tutaj też nie ma dziecka, no dobra.
Lem Edari.
I co dalej w takim razie? Spytaj obywatela. No dobra, no to zapytamy gwardzistę.
Jame.
I chyba wracamy do domku w takim razie.
Zel Posifem. Ah. Nise.
Pewnie kojarzy go, jest teraz na rynku miejskim. No serio? Weź to zbierz. Nie mam pewności, czy mogę wierzyć tej osobie. Ja też nie mam pewności. Ale jesteś już zmęczona i głodna, więc może ty wróć do domu. No, niech wróci do domu i sobie z samego rana znowu e, zaczniemy jakieś poszukiwania. Na razie mamy dzikie kwiecie, trawoziele i nasionka. Okej. Gdzie moja służba, ja się pytam. Czy Fantaghiro musi sama sobie ugotować coś do jedzenia? Na to wygląda. Także przygotuj coś. Znowu tylko kaszę. Hm. Trzeba będzie zadbać o to, żeby było coś ciekawszego do jedzenia niż tylko kasza. Ale dobra. Pójdziemy na rynek do, po, po, popytać o to dziecko. To może zrobimy jakieś zapasy jedzonka dobrego. Tak w ogóle rozglądam się tutaj w trybie budowania i się zastanawiam, gdzie jest coś takiego jak biblioteczka albo coś w tym stylu. Czy to jest to ne- neoskromborskie archiwum dębowe? Tak. Chyba. Nie wiem za bardzo. Archiwum kapłana, ale to jest drogie strasznie. I tak się rozglądam. Tutaj mamy bary, tu mamy komfort, łóżka, okej. Tu są oświetlenia, dekoracje. No to to by było chyba to.
Nie wiem, muszę wypróbować, bo... Bo ona nie ma żadnej bibli... A nie, ma biblioteczkę, dobra. Ja jestem pałka. Ja jestem pałka. Bo ona musi przeczytać... Co ona musi zrobić? Przeczytać rejestr wyroków za zbrodnie. Jak to się robi? Aha, wyposażył ciebie? Aha, dobra. Dobra, wszystko już rozumiem. Zjadłaś ty już? Dobra, zjadłaś i czytasz, okej. Tyle myślenia, to ja nie wiem. <laughs> Kompletnie się nie orientuję w tym, jak to wszystko tutaj działa. Chyba jeszcze kilka odcinków mi zajmie nauczenie się tego wszystkiego. No dobra, Fantaghiro wreszcie wstała. Także zajmujemy się tym, co trzeba w tym odcinku. Tak, i mamy wtrącić członka gildii w dyby. Także e, dajesz, Fantaghiro. <laughs> To, co władcy e, lubią najbardziej. Przy okazji zrobimy sobie te zakupki, o ile nie zapomnę oczywiście, bo to ja jestem straszny sklerotyk wieczny. I w ekspresowym tempie mi wszystko wylatuje z głowy. Ja nie wiem, po prostu porażka. Jakbym była takim władcą naprawdę, to, to biedny byłby mój lud. Dobra, co tu mamy? Tu mamy tego członka gildii, tak? Tak. O, przykro mi.
Wogan
Całkiem ładna simka.
Craveen.
No, ale zdrada kosztuje.
Kiven Kettle.
Labena Sholet.
Czy to jest ten chłopiec? O!
Yaven Janek Nokit.
To jest ten chłopiec!
To szybko go znalazłam.
Zalim no. Zespagale. Avenue Usalem.
Lanel Verity.
Co ja, jak ja mam go y,
Ochi
ogarnąć? Potwierdź szczegóły z obywatelem. I jak ja mam to zrobić w takim razie?
Janethe Creasy.
Aha, tutaj mam szczegóły. Gdzie jest ten... O nie! Tylko nie wpadnij do studni, dobra? No patrzcie. Już go znalazłam, a mimo tego muszę... Muszę się wr- wrócić do obywatela i potwierdzić szczegóły. No ale dobra.
Monis.
Imsigrel, Jeffrem, Bimard Craven,
Nem.
No ale proszę się mnie słuchać, a nie zajmować czymś innym.
Sheagram Yisagra, Plogrim Vakrosum,
Terosin Scherzer. Malish. Varmu?
Starbane, Salafrem.
Tak, moja pani, przysięgam, że jest tam teraz.
Oh.
No wiem o tym, tak? <laughs> O nie.
Some Yabeno.
No dobra, to wróć, że tam. Fantagiro nie ogarnęła, że to jest ten chłopiec. <laughs>
Shayune di Sobra. A
Myślę, że to on, tak. I co teraz? Spytaj o zniknięcie.
Samay.
Ojejku, jaki słodziak. Kiedy Fantagiro będzie miała takiego słodziaka?
Perin Flagrim Nide.
O, pomyślałem, że królowa utraciła kontakt z ludem, ale udało ci się wyraźnie pokazać, że się myliłem. Czy on to specjalnie zrobił?
Tem. Javin.
Misja wykonana. O! O, jak super! Gratulacje! Fantagiro osiągnęła poziom trzeci jako monarcha. Okej. Wspaniale. Dobra, misję mamy dosyć szybko wykonaną. W miarę jak rosła sława miasta Złota Róża, jego polityczna pozycja wśród różnych obcych krain także się umacniała. W niedługim czasie miasto Złota Róża zaczęło pilnie potrzebować wystawnych kwater do pomieszczenia wciąż rosnącej liczby przybywających z wizytą zagranicznych dygnitarzy. Zatem mimo wielkiego zamieszania i utyskiwań wieśniaków, nareszcie otwarto salę przyjęć. O!
Okej. Dobra, to ja może sobie jeszcze coś wybuduję w takim razie. Targ, rynek miejski. Okej, to jest, to jest jako już zrobione, tak? Najwyraźniej. No nie, no Bard musi być, znaczy karczma. <laughs> Karczma musi być, koniecznie. Wzrost potencjału aspektów królestwa. Myślałam chociaż w sumie też o tym, o wieży maga. E, tu co mamy? Kort do król, królanta. O kurczaki. Nieźle. Katedra Jakubińska. Klasztor Piotreański. Pawilon Wszechwidzącego. Kwatery szpiegów. Nie, no na razie nie chcę. Lecznica, wieża czarodzieja. No i teraz co ja mam zrobić? Bo w zasadzie jakby tak myśleć o filmie Fantaghiro, to przydałaby się z jednej strony wieża czarodzieja, tak, bo byśmy mogli sobie tą białą czarodziejkę ewentualnie stworzyć. Latarni nie jeszcze, chociaż w średniowieczu właśnie super by była też karczma i, i ja jestem niezdecydowana teraz oczywiście, jak zwykle. Także musicie mi pomóc, bo no bo teraz już nie wiem, czy stworzyć może wieżę czarodziejów, czy karczmę lepiej. Hmm, dajcie znać, bo przydałaby mi się pomoc w wyborze. A tymczasem dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten chyba wyjdzie krótki odcinek, ale to nic. Mam nadzieję, że tak czy siak się podobało. Zaraz sobie skoczę na te zakupki zrobić, bo... Bo oczywiście nie zrobiłam tego. Myślałam, że jeszcze będę miała okazję, ale to nic. To w następnym odcinku już Fantaghiro zje coś pożywniejszego. <laughs> Także dzięki wielkie i pa pa!